Witam was serdecznie, widzowie. Będziemy grać w Minecraft S G. No więc pierwszą arenkę sobie wybierzemy. Eee, o, super. No to weźmy to jedenaście. O, super. No, ze mną jest dzisiaj Maciek i Julka.
No. Siemaneczko. Siema.
<clears throat> Proszę nie patrzeć na komentarze.
Na czat.
Dokładnie.
Znowu on to napisał. Nie patrz na czat, na gracza Patr trzy Kio.
Cicho bądź. Dobra, nie, nie patrzcie na to. Tu, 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 tu. O, towar osiemnaście.
Może
Ej, ty, towar osiemnaście. Popatrz się na lewo. Na lewo się popatrz. Tak! Zawarliśmy sojusz.
potem jak będziesz miał lepsze rzeczy w ekwipunku, daj, dajesz go zlej.
Nie.
O, coś tam wybuchło. Dawaj, jedna sekunda. Jezu, nie byłeś przygotowany. Już się zabrałem.
Chło! Nawet nic nic nie zdobyłem. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Spadamy. Gdzie on? Towar osiemnaście. O, to spoko. No. No już ja z jakimś kijem biegnie.
<laughs> Weź jedź windą, zostaw go, towar ci nic nie da. Oprócz marihuany czy coś.
Da. <laughs> O. A, jesteśmy śmiertelni. A za nami jest gość z siekierą.
Ja się zawsze bałem w Minecrafcie siekierą, no tak strasznie wygląda. Bardziej niż miecza, tak szaleniec z siekierą biegnie.
Właśnie.
Weź go zbij.
O, klepać go, klepać. Już go lejemy.
To bardzo.
Klepać, klepać go.
On ma miecz. Czy tam patyk, czy cokolwiek to jest.
O nie, on ma patyk! On ma patyk! On ma patyk! On ma patyk!
O, dos- a ty masz miecz, a on...
On ma patyk! No ma patyk. A nie, on ma miecz.
Ale on ma drewniany.
No, ale drewniany jest lepszy. O stary. Przyszedł drugi gość.
Ale to twój.
A no tak, spoko. A, spoko. Jakie zamieszanie drobne.
O, daj mu coś.
O, już całe. Czej, yy...
Daj mu... nie wiem.
Masz ten miecz. Ej, gdzie on?
Ej. Chyba wszedł do domu. Halo. Nie.
Halo? Ej, stary, masz miecz. Masz miecz. Stary, masz miecz. Masz sobie drewniany miecz.
Ubieraj się.
Hmm.
Fajnie początkuje się ta piękna wersja, w sensie pie-, ten odcinek pierwszy z Blitz S G.
Wbijajcie na mój kanał Maki Games!
Dokładnie. On będzie tam Minecrafty własnego tworzenia.
<laughs> Weź go zlej.
On też ma Soldiera. Nie, nie mogę go zlać.
No weź no.
Mm. No stary, no, mam z nim sojusz. Tylko z nim mogę wygrać.
<laughs> O, skrzynka, może ci coś da. Bierz, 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 bierz.
E, dobra, nie, nie biorę.
Czemu? Czego on tam jeszcze szuka?
Nie wiem, tam jest dużo zbroi.
Może wejście do tam, tego wiesz.
Nie, tam jest strasznie mało skrzynek. W tamtej dziurze.
O, idzie, idzie.
O, idzie tam.
Klepa! Klepa!
Chodź go. Może ma coś dobrego, pożytecznego. O, o stary, on ma konia!
Boże, konia ma!
Kurde.
O, już nie.
E, lol?
Co? Pewnie Ender... Pewnie wiesz, tepnął się.
No. No więc jednak wchodzimy. Tam, stary, tam jest, tam. Tam. Pozdrawiam towar osiemnaście.
Chyba ma jeszcze jedną.
Super.
Dobra, już go nie gońcie.
Muszę go znaleźć. Kiedyś się znajdę. Znajdę cię. Jestem coraz bliżej.
O, skrzynia!
To wezmę tylko, tylko to i to. Pięknie. No. I teraz może coś zjem, żeby mnie nie zabili. Halo? No, laki. No chodź. O, on ma ten.
Ryba jest.
No spoko, dzięki. A, już jest sześciu. No stary, coś ja czuję, że wygramy tą arenę.
Tak?
No.
Z towarem zawsze.
<laughs> Niezłe.
Zobacz, tak fajne dwie drabinki, tak dla dwóch, takich. O, może sobie coś zenchantuj.
Tam nic nie ma.
Co?
Tam ktoś jest. Spadł.
No, coś tam zostawi dla ciebie?
Nie, pewnie nic. O, tu jest stary. Dawaj go, dawaj go. Chleb. Super. O ty! Mata.
Zostajesz sam.
Dobry jest!
Rozwalił nas dwóch.
Brawo.
No nic.
No to do...
Taki średnio udany ten odcinek pierwszy.
O, towar tutaj jeszcze się kręci.
No. Więc już dwie osoby zostały. Nie ma co dłużej tego kręcić. Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania i tak dalej i tak dalej. Do widzenia.